Nasza łódka nazywa się Bez Ogumienia.
A skąd ta nazwa?
Oj, mamy uczulenie, panowie.
Chcesz coś powiedzieć swoim fanom?
Właśnie, Mata, subskrybujcie.
Mata na sportowo, się niczego nie boi.
Proszę o lajki, suby.
Zerwij dla widzów lilię. Patrzcie, patrzcie, niczego się nie boi.
Skubany, to jest...
Patrzcie, patrzcie go. Prawdziwy komandos.
Ten...
Dziewczyny, takiego to tylko szukać ze świecą. Nie, to nie my.
To już było.
Ale nam sprzedali takiego bubla, jakiego kurde nigdy nie dostaliśmy, nie?
Ale to co?
Taki bubel, silnik jest dupnięty, hopie, ni chuj kaput, kurwa, hopie, jak kaput. Amen.
Z prądem płyną tylko zdechłe ryby.
Ooh, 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 oh, baby. Ooh, you, hey. She got cherry lips, angel eyes. She knows exactly how to tantalize. She's out to get you, danger by design. Cold-blooded vixen, she don't compromise. She's something mystical in color lights. So far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, don't be surprised. Got me lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted. Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Say, sugar, sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Ooh, sweet talking lady, love how you entice. Sugar with just the right amount of spice. Charming, alluring, everyone's desire. She's out to get you, you can't run, you can't hide. She's something mystical in color lights. I say, so far from typical, but take my advice. Before you play with fire, do think twice. And if you get burned, well, baby, don't you be surprised. Got me lifted, drifting higher than the ceiling. Ooh, baby, it's the ultimate feeling. You got me lifted, feeling so gifted.
Sugar, how you get so fly? Sugar, how you get so fly? Ooh, sugar, how you get so fly? Say, sugar, sugar, how you get so fly? But you won't get me tonight. Lifted, drifting higher than the ceiling.
Takie fajne.
Nie, tak naprawdę tamto pływanie to było bezsensowne. Popatrzcie teraz.
Ej, Szymon!
Jest jeden żagiel. Jest szota. I jest foka.
Grot.
Grot i foka. A to wszystko Julka, nasz sterownik. Julka się nazywam. Przepraszam i dziękuję, ja tych słów nie używam. Jestem pięknym sternikiem, nie wywrócę łódki naszej.
<laughs> To moje słowa.
Cóż to się tu stało, drodzy państwo? Drodzy państwo.
Bardzo ciężki temat, silnik nie chce odpalić. Kapitan nawet nie wie, co się dzieje.
Co w tej sytuacji? Co w tej sytuacji?
Nie mam pojęcia, myślę, że będziemy musieli wchodzić do wody i pchać na środek jeziora.
Niektórzy, chciałem zaznaczyć, już byli w wodzie. Od stóp do głów. Od... Ej, ale to nie my tak przerysowaliśmy, nie?
Nie, to nie my.
To już było.
Ale nam sprzedali takiego bubla, jakiego kurde nigdy nie dostaliśmy, nie?
Ale to co?
Taki bubel, silnik jest dupnięty, hopie, nie chuj kaput, kurwa, hopie, kaput. Amen.
Dupie, ja bym to zatopił, panie kapitanie.
Jasne.
Na dno z tym gównem.
No.
Julka, co ty o tym powiesz?
A oto, a oto gwiazda całego. Masz? Pokaż Patryka, gdzie jest w wodzie.
Gdzie on jest? Uwaga, sorry za, y, za mój kadr, ale ja go nie widzę.
A jednak sorry.
Mateusz, Lizak, ciągniemy go, Leszu. Kurde.
To masz siłę. Jest git? Dobra.
Jesteśmy na jeziorze Tałty. Teraz zmierzamy w kierunku
Świeci Trzymaj.
Jagodnego.
Jagodnego. Tam będziemy chcieli ee, przez kanały oczywiście, tam będziemy chcieli się rozbić i przenocować na środku jeziora, ale nie wszyscy, niektórzy będą spać Spać na dziko w namiocie.
I trzymaj kurs. Patrz daleko na horyzont i trzymaj kurs. Nie jest Spanie na dziko!
A my na środku jeziora będziemy wachtować w nocy, żeby nam łutatka nie odpłynęła.
Ej, bo...
Patryku, czy możesz powiedzieć jakieś ciekawostki odnośnie tego jeziora?
Si.
Ja myślę, że to jest może nie najgłębsze jezioro, ale najciekawsze tutaj na Mazurach. A właśnie dlaczego? Bo tutaj ostatnio rozegrała się historia męczenników żaglowych. To oni nie mieli silnika, który nie chciał po prostu zafunkcjonować. Ale oto ten kapitan, głowa naszego statku i portu. To on zareagował, to on pokierował wszystkimi ludźmi.
Kurwa, kiedy kupiłeś port?
To on pokierował wszystkimi ludźmi, żeby wypłynąć. Rozstawiliśmy żagle. Sytuacja była dość niebezpieczna.
Szymek, to u ciebie na jeziorze pewnie kupił, nie?
Tak?
Ale on się nie bał, on wierzył w nas, on nas motywował, że zrobimy to i nam się uda.
Tymon, zielona.
Kapitanie, czy możesz coś powiedzieć dla swoich wszystkich ludzi, którzy oglądają cię?
Na kanale Mata na Sportowo.
Tak jest.
Nie chcę.
Nie.
Chciałbyś coś nauczyć? Przekazać? Jakąś wiedzę? A, w sumie od wiedzy mamy naszego nauczyciela. Proszę bardzo, może się wypowiedzieć. Panie nauczycielu?
Będziemy musieli za niedługo złożyć żagiel, ponieważ czekają nas trzy mosty. Pierwsze na kanale Tałckim. Chcemy dopłynąć do Jeziora Jagodnego. <laughs> Cel jest jeden. Chcemy zakotwiczyć.
Misja.
Patryku, jest misja, powiedz, co musisz zrobić.
Muszę, zobacz, muszę tam przepłynąć na tamten brzeg i zacumować się o drzewo, bo zerwało kotwicę.
Zerwało kotwicę.
Yellow Submarine.
Silnik obija o okoje. Dosyć mocny wiatr się zerwał, jest fala.
Daj mi ten jeden tego.
Nagrywa, kurwa, zaraz ci dam tą kamerę.
Patrz, akcję poranną. Teraz jest kolejny w wodzie.
Przygód ciąg, ciąg dalszy.
Patrzę na zielono ubrany, jak komando chłopie, znika tam.
No. Komando.
<laughs> Nie widać go. Nie widać go.
Ja też bym, mnie też bym nie było widać, tylko spodenki.
Tu jest kotwica.
Kotwicę w nocy zerwało, musieliśmy się do drzew zacumować.
Mati, chcesz, chcesz coś powiedzieć swoim fanom?
To płyń już do tego, będzie... Właśnie, Mata, subskrybujcie.
Mata na sportowo, się niczego nie boi.
Proszę o lajki, suby.
Zerwij dla widzów lilię. Patrzcie, patrzcie, niczego się nie boi.
Skubany, to jest...
Patrzcie, patrzcie go. Prawdziwy komandos. Dziewczyny, takiego to tylko szukać ze świecą.
Sytuacja, na łódce pojawiła się kobieta sternik. <laughs> Czy my to przeżyjemy?
Przeżyjemy.
Przeżyjemy. To jest doświadczona kobieta, ona już opływała nie jedno morze.
Ona specjalista. Nie jedno.
Takie Mazury nie są jej straszne. Czy chcesz coś przekazać do swoich fanów na kanale YouTube Mata na Sportowo?
To jest mi. Trochę mnie zaskoczyłeś teraz. Ej, teraz nie, nie jestem, ja się skupiam teraz.
Taki stary wyjadacz i zaskoczony?
No.
Niemożliwe. Ja myślałem, Julka, że masz odpowiedź na każde moje pytanie.
Peszy mnie taki reporter.
<laughs> Pięknie sobie płyniemy. Julka za sterami. Musimy dopłynąć gdzie, panie, panie kapitanie?
Panie reżyserze!
Gdzie musimy dopłynąć?
Gdzie? Na Jagodne dzisiaj.
Dzisiaj płyniemy na jezioro Jagodne. Planujemy zamoczyć dupeczkę. Mam nadzieję, że popływać oczywiście.
Popływać.
I co jeszcze zrobić?
Gdzie jesteś?
<laughs>
No właśnie.
To, to, co jeszcze Tomek zrobić?
No, trzeba znaleźć burdel na wodzie. <laughs> A jak nie ma, to trzeba założyć.
<laughs> Okej.
Gdyby ktoś tak przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Amazonka, wielka rafa, oceany trzy, rejs na całość rok, dwa lata. To powiedziałbym: gdzie ta keja, przy niej ten ja? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten ja? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?
Gdzieś na dnie wielkiej szafy leży ostry nóż. Stare dżinsy wystrzępione, impregnuje kurz. W kompasie igła zardzewiała, lecz kierunek znam. Biorę wór na plecy i przed siebie gnam. Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? Gdzie te wszystkie sznurki od tych szmat? Gdzie ta brama na szeroki świat? Gdzie ta keja, przy niej ten jacht? Gdzie ta koja wymarzona w snach? W każdej chwili płynę w taki rejs, tylko gdzie to jest? Gdzie to jest?